Dobrze uderzyć, żeby zmienić kierunek lotu.
Ładnie znalazł się Markiewicz, teraz prostopadła piłka do Dżalabidze, opanował ją, strzela, lob i gol!
O właśnie, o właśnie, o właśnie.
To jest debiut!
To jest talent. I to jest talent. To jest talent, naprawdę. To jest znakomite zachowanie. Tutaj ja bym nie winił naprawdę bramkarza aż tak bardzo. Świetne zachowanie Niki Dżalamidze. Dobra piłka, ale jak się zachował ten małolat, no to widzieliśmy, jak wielki rutyniarz.
Oj, żeby się nie obraził na ciebie, 19 lat, 19 minuta. Dżalabidze, Widzew prowadzi 1-0, proszę popatrzeć.
Zobacz, ale już wie, co robi.
Pilnowany przez Stano i teraz nie patrząc,
Już wie, co będzie robił. No to tutaj zawahanie. Być może Małkowski by zdążył, ale o, tutaj jest ten moment taki.
zawahanie, być może to zdecydowało, Andrzej. Dżalabidze 1-0.
Zerknął Zbyszek Małkowski, gdzie jest bramka.
Nie patrzył, ale...
I no, ale świetny, świetny.
A proszę zwrócić uwagę na Dżalabidze. Podawał Griszok. Wcześniej spojrzał w tamtym kierunku, a właściwie nie.
On wiedział już, gdzie jest Małkowski w momencie, jak przyjmował piłkę.
Genialnie to wymyślił. Gwiazda się rodzi, proszę Państwa. 19 lat, 1-0 po kapitalnej akcji, wspaniałym strzale. Brawo, krzyczał przed momentem Szersząc. Widać, że ma dużą wyobraźnię, przegląd pola sytuacji. No zrobił to fantastycznie. Teraz druga akcja.
No, zobacz, co zrobił teraz.
Dżalabidze, czy zagra do Sernasa? Nie udało się. Brawo Małkowski, ależ Widzew rozpędzony. No Dżalabidze, nie wiem jak to jest po gruzińsku, ale gra z <laughs> ludzi piłki nie zna granic.
No.
Nie, ale gra efektownie. Naprawdę jest na co popatrzeć. Te dwie akcje, którym jedna zakończyła się bramką. No szacunek dla ludzi Widzewa, że ściągnęli takiego zawodnika. Teraz w akcji Korona Edi Andradi na lewą nogą.
No i piękna bramka.
Gol! Cudownie Edi! Odpuścili go na moment widzewiacy i mamy 1-1. To jest kolejka pięknych bramek, drodzy Państwo. W Zabrzu jakie padały piękne gole. W Łodzi nie może być gorzej. Korona wyrównuje w 22 minucie Edi na 1-1. Strach mam się, co będzie dalej, Andrzej.
Ja powiedziałem tak przed meczem, że będzie uzupełniał Andrzeja Niedzielana w ataku, ale będzie przede wszystkim nękał bramkarza gospodarzy strzałami z dystansu.
Za późno trochę wyskoczył Madera, a tu ustawiony na czwartym metrze, nie wiem, jakbyś chciał przeanalizować postawę Mielcarza.
Tak. Strzał, fantastyczne uderzenie, trzeba powiedzieć.
Podkręcony, tak?
Nawet jakby stał w bramce, nie byłby w stanie chyba tego obronić tym bardziej.
Pięknie podkręcił tę piłkę Edi Andra. Griszok sprytnie trzyma piłkę przy nodze Dżalamidze. <laughs> O proszę, fantastycznie to zrobił Dżalabidze, piłka w siatce, tak!
O! Bramka, gol.
Gol, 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 Ukach, 28 minuta, Widzew prowadzi 1-0.
Łukasz. Ale no widzimy, co zrobił znowu Gruzin, no.
Nie, Gruziński, Andrzej, gruziński Messi, koniec, co? Nie ma o czym mówić.
Naprawdę dobry chłopak, no.
<laughs> Dobry.
Świetnie to zrobił, no.
Ja wiem, Andrzej, jak zagra dwa razy w finałach Mistrzostw Świata, to powiem, że jest świetny.
Kupił dwóch zawodników. No jasne.
<laughs> Ależ akcja, co za piłka, jak ciężko było przyjąć w takiej sytuacji, w tym gąszczu.
Zawodników, kiedy piłka... O, jeszcze raz popatrzmy na to, krótko. Proszę, jak oszuka Aleksandra Vukovicia. Raz, dwa.
A tutaj przyspekulował też za bardzo Paweł Sobolewski, chociaż liczył, był przekonany, że zgra z powrotem piłkę do Griszoka i biegł szybko, żeby zablokować dośrodkowanie.
No. Tak.
Gdyby został tutaj widzimy, o, gdyby został, to być może pomógłby.
Jest bramka i asysta Dżalamidze. Tak.
Wuko dał się nabrać na ten zwód. Świetna akcja Gruzina, ale tu też trzeba powiedzieć, o, tu wykorzystał swoją siłę fizyczną, warunki fizyczne Łukach, świetnie.
Ugieczuk w łukach. Sobolewski chyba za bardzo zapędził się tam, ale oddał piłkę do Puriego. Estończyk w polu karnym. Puri. Pięknie, Puri. Gol!
Spalony, spalony.
Na spalonym.
No ciekawy jestem sytuacji.
No, zobaczymy. No, a co Vuković biegnie z pretensjami do sędziego. On dosadnie potrafi powiedzieć, co jest.
Andrzej Niedziela ze stoickim spokojem przyjął to.
Andrzej Niedziela, oczywiście. No, to jest człowiek od... No proszę, moment podania. Andrzej linia. No był?
Był offside.
Był chyba jednak.
Chociaż tutaj no ciężko jest, ale myślę, że był. Myślę, że jednak nie pomylił się asystent.
Czernasa to okazja do kontrataku. Teraz pięknie mu zagrał Dżalamidze.
Teraz Czernas.
Czernas strzela prosto w Małkowskiego.
Aj, szkoda, szkoda.
Ależ fantastyczna akcja. Rozkłada tam ręce na prawej stronie.
Tak, Adrian
Widzew w ataku. Utach płasko za płasko. Hernani, jaki błąd. Dżalamidze, podbita piłka. Obok bramki. Będzie rzut rożny, proszę państwa. Dobrze ustawiony Dżalamidze w pole karne do Budki. Budka! Gol! Fenomenalnie!
dobrze zakończył, ale znowu piłka świetna od Gruzina, trzeba powiedzieć. Kolejny
Coś niebywałego.
udział w bramce, ale fantastyczne zakończenie.
Co za akcja, co za strzał. 71. minuta teraz.
Adrian nie jest zbyt skutecznym zawodnikiem, tak naprawdę, ale atomowe uderzenie w krótki róg.
Ale akcja, co za tempo, a uderzenie.
Widzimy tutaj Gruzin
Druga asysta Dżalamidze. Wejście pełnej szybkości, zmieścił to pod poprzeczką.
naprawdę potwornie. Wydawało się, że lekko zatrzymany jakby był Adrian Budka, ale jednak nie dość energicznie tam Paweł Stano i przede wszystkim Hernani.
Atomowe uderzenie Adriana Budki, 3-1 prowadzi Widzew. Korona w coraz większych opałach. No pięknie, pięknie mu wystawił tę piłkę Dżalamidze. Brawa dla Widzewa.